Witaj w Kosmicznych Refleksjach, kanale, gdzie łączymy ezoterykę, psychologię, psychiatrię i tajemnice wszechświata, by znaleźć spokój w codziennym chaosie. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji. Razem odkrywamy, jak zrozumieć siebie i świat wokół nas. Wyobraź sobie, że czas zatrzymuje się nagle. Co byś zrobił z tą chwilą? Dziś zanurzymy się w tajemnicę czasu. Czy to iluzja, czy prawda? Odkryjemy, jak czas wpływa na twój umysł, duszę i wszechświat. Na końcu filmu czeka krótka afirmacja na harmonię z czasem, a także będzie dostępna w osobnym, krótkim filmie. Link pojawi się na ekranie. Zostań ze mną i napisz w komentarzu, jak odczuwasz czas. Zacznijmy od czegoś bliskiego, czasu w twoim umyśle. Wyobraź sobie dzień, gdy wszystko się wali, czekasz na ważną wiadomość, sekundy ciągną się jak godziny, a serce bije szybciej. Albo przeciwnie, spędzasz czas z bliskimi, a godziny mijają jak chwile, zanim się obejrzysz. Psychologia mówi, że czas to subiektywne doświadczenie, zależne od emocji i percepcji. Carl Jung, który badał podświadomość, wierzył, że czas to konstrukcja umysłu, by uporządkować chaos życia i sny. Bez czasu czulibyśmy się zagubieni, ale czy on naprawdę istnieje poza naszym mózgiem? Pomyśl o sytuacji, gdy czas przyspieszył dla ciebie, na przykład podczas stresu lub radości. Badania pokazują, że lęk aktywuje amigdalę, co distortuje czas, czyniąc go wrogiem. Ale co, jeśli czas to narzędzie, a nie więzienie? Co ty o tym myślisz? Opowiedz w komentarzu, jak time zmienia się w twoim życiu. Teraz przejdźmy do ezoteryki, gdzie czas jest często iluzją. Wyobraź sobie starożytnego mędrca siedzącego pod drzewem, który mówi: przeszłość i przyszłość to tylko opowieści. W buddyzmie i hinduizmie czas to maja, złudzenie, które oddziela nas od wieczności. Eckhart Tolle w Potędze teraźniejszości pisze: prawdziwe życie dzieje się tylko teraz, poza czasem. Medytacja pozwala przekroczyć czas. Usiądź, oddychaj i nagle godziny mijają jak chwile. Ale co, jeśli czas to narzędzie duszy do nauki?
Pomyśl o synchroniczności Junga, zdarzeniach poza czasem, które zmieniają życie. Ezoteryka uczy, że czas to energia, a my możemy ją kształtować przez intencje. Na przykład w tarocie karta śmierci symbolizuje koniec cyklu czasu, ale też nowy początek. Czy możesz sobie wyobrazić życie bez zegara w wiecznej teraźniejszości? Jak ty to widzisz? Napisz poniżej, co dla ciebie oznacza żyć teraz. A co mówi nauka? Wyobraź sobie astronautę w kosmosie. Dla niego czas płynie wolniej niż dla nas na Ziemi. Albert Einstein w teorii względności pokazał, że czas jest elastyczny, zależny od prędkości i grawitacji. W czarnych dziurach czas niemal zatrzymuje się, a w wielkim wybuchu zaczął swój bieg. Stephen Hawking pisał: czas to wymiar jak przestrzeń. Ale co było przed wybuchem? Fizyka kwantowa sugeruje, że czas to iluzja. Wszystko istnieje jednocześnie. Pomyśl o gwiazdach, które widzisz na niebie. Ich światło dociera do nas po milionach lat, więc patrzysz w przeszłość. Czy więc czas to prawda wszechświata, czy tylko nasz sposób na zrozumienie nieskończoności? Zastanów się, jak zmieniłoby się twoje życie, gdybyś patrzył na czas jak na gwiazdę, odległą, ale zawsze obecną. Co ty na to? Opisz w komentarzu, jak wyobrażasz sobie czas we wszechświecie. Niezależnie, czy czas to iluzja, czy prawda, możesz go oswoić. Wyobraź sobie dzień bez zegara. Budzisz się z słońcem, jesz, gdy głodny, odpoczywasz, gdy zmęczony. Psychologia radzi mindfulness. Żyj w teraźniejszości, ale planuj przyszłość z akceptacją. Viktor Frankl, psychiatra, mówił: sens jest w chwili. Ezoteryka dodaje: zaufaj przepływowi wszechświata, jak rzeka płynie bez oporu. Spróbuj codziennie poświęcić pięć minut na bycie tu i teraz, bez telefonu, bez pośpiechu. Co by się zmieniło? Może znalazłbyś spokój w chaosie. Jak ty to widzisz? Dziękujemy za wspólną podróż w kosmicznych refleksjach. Mam nadzieję, że ten odcinek dał ci nową perspektywę na czas. Napisz w komentarzu, jak odczuwasz czas.
Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków i posłuchaj na koniec afirmacji. Do zobaczenia wśród gwiazd. A teraz afirmacja, by żyć w harmonii z czasem. Wyobraź sobie, że czas to rzeka, płynie spokojnie, a ty jesteś jej częścią. Weź głęboki oddech. Wdech przez nos, wydech ustami. Powtarzaj za mną, czując każde słowo. Jestem obecny w każdej chwili. Czas płynie w harmonii ze mną. Przyjmuję teraźniejszość z wdzięcznością. Jestem częścią wiecznego teraz. Poczuj, jak te słowa wypełniają cię spokojem, jak rzeka niesie cię dalej. Powtórz to w myślach jeszcze raz i pozwól, by energia czasu stała się twoim sprzymierzeńcem. Powtórz po raz ostatni. Jestem obecny w każdej chwili. Dziękuję za wspólny czas.